W tej chwili dezynfekujemy suchą parą łóżko dziecka. Jeżeli chcesz zabić wirusy, bakterie, pozbyć się alergenów i kurzu, a niekoniecznie chcesz używać niesamowicie drogiej chemii, to używaj suchej pary. Sucha para przy wylocie, czyli tutaj przy tym trójkącie, ma temperaturę około 130 stopni. Wirusy i bakterie giną przy 60-70 stopniach, więc mamy wystarczający zapas, aby tego wszystkiego, czego nie chcemy wdychać w czasie snu, się pozbyć. Aby nie zniszczyć materiału, którym pokryte jest łóżko, kanapa bądź sofa, używamy jeszcze dodatkowo cienkiej szmatki, żeby para nie penetrowała bezpośrednio materiału, tylko przez jakąś drobną barierę. Nie należy się bać, że łóżko po takiej dezynfekcji będzie mokre, ponieważ para ma od 5 do 6 stopni wilgotności, więc po jakichś 10-15 minutach łóżko będzie całkowicie suche. Więc jeżeli chcesz się pozbyć wirusów, bakterii, alergenów i kurzu bez użycia chemii, stosuj dezynfekcję parową.